Istnieje przysłowie, w myśl którego biednych ludzi nie stać na kupowanie tanich rzeczy. Oznacza to tyle, że droższe sprzęty powinny być zwykle lepsze jakościowo, wytrzymalsze, a te tanie szybko nam się rozpadną, będziemy musieli je naprawiać bądź też wymieniać, albo też będą znacznie droższe w eksploatacji. Czy tak jest rzeczywiście w przypadku elektroniki, czy też sprzętów RTV i AGD? O tym w dzisiejszym odcinku KŚ wyjaśnia. Zapraszam na sprawdzenie, czy opłaca się kupować droższe, czy może tańsze rzeczy. A zacznijmy od kosztów eksploatacji. Tutaj weźmiemy na tapet dwa rodzaje urządzeń. Te, które są używane przez nas raczej długo i te, które są używane przez nas w zasadzie cały czas. Przedstawicielami tych pierwszych będą monitory, które znajdują się w wielu naszych domach, a w przypadku tych drugich lodówki, które są chyba w każdym naszym domu i każdy z nich korzysta. Czy koszty eksploatacji, czyli prądu, jaki zużywamy korzystając z takich urządzeń, będzie w jakikolwiek sposób usprawiedliwiał to, że wybraliśmy droższy model, a nie tańszy. I tak, mówimy tutaj tylko o kosztach eksploatacji, a nie o tym, czy jakiś monitor będzie oferował nam lepsze parametry, bo do tego wrócimy w dalszej części materiału. Do porównania wzięliśmy cztery monitory, dwa z nich kosztują od 1200 do 1500 zł. Pozostałe dwa to kwestia 2400, 2800, w zależności od tego, do jakiego sklepu zajrzymy. Mamy więc monitory ze średniej półki i z tej nieco wyższej. Monitory o podobnych parametrach mają taką samą przekątną, są z taką samą matrycą i taką samą rozdzielczością, więc nie będzie tutaj kwestii, że jeden monitor jest większy, więc zużywa więcej prądu. Obliczamy, ile wyjdzie nam rachunek za prąd, jak będzie wysoki, jeżeli takie monitory będą włączone u nas przez 6 godzin dziennie, przez cały rok, a stawka za prąd wyniesie 65 groszy za kilowatogodzinę. I tak, model Iiyama XUB 2796QSUB1 zużywa 23 W, a więc 50,4 kWh rocznie, co przekłada się na 32 zł 74 grosze. LG 27GN800B zużywa 39 W, a więc 85,4 kWh rocznie, co daje 55 zł i 51 groszy. Acer Predator XB271HU 71,5 W, czyli 155,5 kWh, co przekłada się na 101 zł. A MSI Optix MAG 274QRF zużywa 32 W, czyli 71,1 kWh rocznie, 45 zł 55 groszy.
Porównanie jest więc nieoczywiste. Niekoniecznie tańsze monitory zużywają więcej prądu, bo w tym przypadku akurat jeden z droższych monitorów też zużywał więcej prądu. Nie oznacza to więc, że <laughs> droższy sprzęt będzie w tej eksploatacji znacznie tańszy, przynajmniej jeżeli chodzi o monitor, ale tamtych kwestii jakości obrazu jest zdecydowanie więcej. Warto więc zawsze patrzeć na to, jakie jest zużycie prądu, jeżeli nam na tym bardzo zależy. Natomiast oszczędności i wartości, jakie musimy wydać na działanie takiego monitora w ciągu roku, nie są na tyle duże, żeby usprawiedliwić tylko i wyłącznie tym wydanie 800 czy 1000 zł mniej, bo musielibyśmy taki monitor używać przez kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt lat, bo 20 zł różnicy rocznie na używanie jakiegoś monitora przez 12 godzin dziennie, no to wyjdzie, że 1000 zł zaoszczędzimy dopiero po 50 latach. A jak jest w przypadku lodówek? Tutaj również wybraliśmy podobne do siebie egzemplarze, 185 cm wysokości do 60 cm szerokości. I tak dwie tańsze lodówki, czyli Sharp SJ BA10DMXWEEU za 1400 zł zużywa 263 kWh, czyli 160 zł 43 groszy rocznie. Z kolei Indesit LR8 S1K też za 1400 zł zużywa 309 kWh, czyli 188 zł i 49 zł rocznie będzie nas kosztowało korzystanie z takiej lodówki. Dwa droższe modele to Toshiba GR RB308 WE DGJ za około 2300 zł. To już mamy 137 zł 86 groszy rocznie. Najbardziej ekonomiczny w naszym zestawieniu Samsung RB34T775CB1 kosztuje co prawda 3000 zł, ale zużywa zaledwie 163 kWh rocznie, co daje nam koszt 99 zł i 43 grosze. Największa różnica między tanią lodówką, tanią w naszym zestawieniu, a tą droższą, ponad dwa razy droższą, jest 90 zł w rachunkach za prąd rocznie. Oznacza to, że różnica w cenie między jedną lodówką a drugą zwróci nam się po około 18 latach, o ile oczywiście prąd nie zdrożeje, wtedy zdecydowanie szybciej. Pamiętajmy też, że do kosztów eksploatacji dochodzi znacznie więcej zmiennych, jeżeli mówimy na przykład o pralkach czy też zmywarkach, gdzie do tego wszystkiego doliczamy jeszcze zużycie wody, nie mówiąc już o studni bez dna, jaką są drukarki atramentowe, do których często tusz jest droższy niż sama drukarka i bardziej opłaca się iść do marketu i kupić drukarkę za kilkadziesiąt złotych niż dokupować tusz, bo ten może kosztować nawet ponad 100 czy 150, czy no, sami możecie rzucać kwoty. Całkowicie absurdalna rzecz i to nadaje się na zupełnie inny materiał, ale to też na inny raz. Idziemy dalej. Druga kwestia to możliwość odsprzedania danego sprzętu. Takie podejście, że raz kupię nowego iPhone'a, za rok albo za dwa go odsprzedam i wtedy będę musiał tylko dołożyć różnicę do nowego, to jest coś, z czym już się spotykałem i wiele osób mi o tym opowiadało. I mówię tutaj o iPhone'ie nieprzypadkowo, bo zwykle właśnie tego sprzętu dotyczyła taka deklaracja, No i trudno się dziwić, rynek iOS i Androida różni się od siebie, są to dwa oddzielne rynki, które tylko w niewielkim stopniu się nakładają na siebie. To znaczy jest ogromna baza ludzi, którzy chcą kupić nowy smartfon z Androidem albo używany. Jest duża baza ludzi, którzy chcą kupić nowy lub używany sprzęt z iOS-em i tylko niewielka grupa ludzi, którym jest to w zasadzie obojętne i wybiorą to, na co będzie lepsza promocja albo to, co akurat wpadnie im w ręce. Także te dwa rynki są od siebie odrębne. No ale właśnie, jak takie podejście kupowania sprzętu, a później odsprzedawania go za rok, żeby kupić nowszy model, w ogóle będzie się opłacało? Sprawdźmy, jak wyglądałoby to w przypadku iPhone'ów. Sprawdziliśmy cenę iPhone'ów o pojemności 256 GB z tego samego pułapu cenowego na przestrzeni lat. I tak, iPhone XR kosztował 4479 zł, iPhone 11 4349 zł, a iPhone 12 4949 zł. Ile więc musielibyśmy dołożyć, jeżeli chcielibyśmy sprzedać swojego iPhone'a sprzed 2 lat i dostać najnowszy model, czyli iPhone'a 12? I tutaj mówimy o podobnym pułapie cenowym. I tak, jeżeli sprzedamy dzisiaj iPhone'a XR albo w okolicach premiery 12 chcielibyśmy sprzedać iPhone'a XR 256, to dostalibyśmy za niego około 2 do 2,5 tysiąca złotych. Co oznaczałoby, że w dniu premiery iPhone'a 12 musielibyśmy dołożyć do niego te 2 do 2,5 tysiąca złotych. To znaczy, że co 2 lata wartość smartfona spadałaby około 50% i drugie musielibyśmy dołożyć z własnej kieszeni. Za iPhone'a 11 z kolei z drugiej ręki dostaniemy około 500 zł więcej niż za iPhone'a XR, co oznacza, że <laughs> będziemy musieli dołożyć 500 zł mniej do nowego smartfona marki Apple, co też oznacza, że wciąż musimy dołożyć jakieś 30 do 40% wartości nowego smartfona. Jak to wygląda z kolei w przypadku tańszych modeli z Androidem? Już Wam tłumaczę. Za przykład wzięliśmy modele Samsunga A50, A51 i A52. Debiutowały one w cenach kolejno 1599, 1699 i znowu 1599 zł w swoich najtańszych wersjach. Ile do najnowszego A52 musielibyśmy więc dołożyć, sprzedając starsze modele? Za A50, w zależności od stanu, dostaniemy od 450 do 650 zł. Niewiele. Za A51 z kolei dostaniemy od 800 do 1000 zł. Oznacza to, że w najlepszym wypadku sprzedając poprzedni model będziemy musieli do nowego dopłacić 600 zł, czyli to też znowu jest duża część tej wartości i raczej nie <laughs> będzie to tak, że dołożymy tylko sobie 15 czy 20% do nowego smartfona, żeby co roku cieszyć się nowym modelem i to w przypadku iOS-a, jak i tańszych modeli z Androidem.
Analizując to, jak na rynku różnych sprzętów spada ich wartość z latami, nie trudno dojść do wniosku, że tutaj im mniej funkcji, im mniej cech ma dany sprzęt, tym jego wartość w mniejszym stopniu spada. To znaczy, jeżeli smartfony co roku otrzymują nowe aparaty, nowe systemy operacyjne, lepsze ekrany, lepsze funkcje łączności, dodatkowe bajery i te wszystkie inne rzeczy, to wartość z roku na rok takiego sprzętu starszego będzie spadała, ponieważ no właśnie, ten sprzęt kupiony po roku staje się już stary. Nowy egzemplarz ma znacznie więcej fajnych i ciekawszych funkcji. Zupełnie inaczej jest w przypadku takich sprzętów jak chociażby procesory, czytniki e-booków, czy nawet chociaż tutaj wiele cech wspólnych ze smartfonami mają to tablety. Można też tak powiedzieć o kamerach, aparatach cyfrowych czy obiektywach do tych aparatów, które swoich cech tak bardzo i tak szybko z czasem nie tracą. Taki czytnik e-booków sprzed 10 lat wciąż będzie dobrze pełnił swoją podstawową funkcję, czyli wyświetlał nam właśnie e-booki. Ok, dzisiejsze modele mogą mieć chociażby lepszy kontrast, podświetlanie, wodoodporność i tak dalej, ale jeżeli ktoś potrzebuje takiego prostego urządzenia tylko po to, aby poczytać sobie książki, to bez problemu może sięgnąć po urządzenie sprzed 5 czy 10 lat. Podobnie jest z bardzo dobrymi procesorami, tymi high-endowymi, które też z czasem zupełnie nie tracą na swojej wydajności, jeżeli chodzi o obsługę nawet najbardziej wymagających gier. Jeżeli kupiliśmy mocny procesor, na przykład i7 czy i9, albo też kupiliśmy kiedyś Phenoma 2 od AMD, no to one przez kolejnych nawet nie 2 czy 3, ale przez 5, 6, 7, a czasami nawet i 10 lat potrafią działać z wymagającymi grami i wcale nie musimy decydować się na ulepszanie czy wymianę takiego sprzętu. I paradoksem takiego sprzętu jest fakt, że decydując się na zakup drogiego procesora albo takiego czytnika e-booków, z czasem rzeczywiście możemy go sprzedać nie tyle z zyskiem, co z mniejszą stratą niż w przypadku innych sprzętów, ale też z drugiej strony nie mamy potrzeby tego robić, ponieważ ten sprzęt wciąż spełnia swoją funkcję. Więc mamy droższy sprzęt z potencjałem na to, żeby odsprzedać go za duże pieniądze i stracić tylko niewielką część, ale też jeżeli nadal nam będzie potrzebny, no to wcale nie musimy z niego rezygnować. I w tym miejscu polecam nasz materiał, w którym na komputerze z 2010 roku odpalaliśmy gry z 2020 roku. I jeżeli ktoś kupił w 2010 roku taki procesor jak Intel i7 980X, to nawet dzisiaj odpali na nim większość gier, takich jak GTA 5, Wiedźmin 3, a nawet Cyberpunk, i to wcale nie w mniej niż 30 klatkach, więc <laughs> zakup drogiego sprzętu w takim przypadku no jest jak najbardziej opłacalny. Są jednak sytuacje, w których ceny sprzętu zachowują się nieintuicyjnie, całkowicie wbrew logice, mogłoby się wydawać.
Taki przypadek mieliśmy chociażby w związku z pandemią, kiedy szkoły zamknięto, nauka i praca stały się zdalne i nagle ceny kamerek internetowych poszybowały w górę i to niezależnie od tego, czy mówiliśmy o tańszych sprzętach, czy tych droższych. Podobnie było z laptopami. Ale są też rzeczy, które da się przewidywać, chociażby w pewnym stopniu, takie jak ceny kart graficznych, które też strasznie szaleją w związku z tym, że ceny kryptowalut idą do góry i dzisiaj górnicy tych kryptowalut szukają wszelkich możliwych kart graficznych, a jeżeli chcemy sobie jakąś kupić do naszego komputera, to albo ich nie ma, bo zostały wykupione, albo gdzieś na aukcjach internetowych mają horrendalne ceny. Jeżeli mielibyśmy się w tym momencie odnieść do naszej podstawowej kwestii tego materiału, czyli czy opłaca się kupić drogi sprzęt, tak drogi sprzęt jak karta graficzna za 10 czy 12 tysięcy złotych, no to nie opłaca się. W tym momencie rekomendowałbym Wam poszukanie na jakichś aukcjach internetowych starszych modeli używanych kart, takich jak 980 Ti czy 1080. Tak, zrezygnujemy z ray tracingu, ale za naprawdę ułamek, 1/10 często ceny obecnej karty graficznej będziemy mieli komputer z wydajnością na poziomie 60 czy 70% obecnej kart graficznych. Podatek od nowości i marki to dwie kolejne kwestie, o których bardzo często się mówi, a które są zupełnie niemierzalne. Mowa tutaj o tym, że duże marki, duże firmy chcą nas zachęcić swoją nazwą, swoim logo do tego, żebyśmy wybierali ich sprzęt, bo mają być jakąś gwarancją jakości. I oczywiście, jeżeli kupimy sobie jakiegoś no-name'a z Chin, to możemy spodziewać się, że to, że jest tak bardzo tani, oznacza, że albo jest wadliwy, albo ktoś nas po prostu oszukał i dostaniemy zupełnie inny sprzęt z naklejką jakiegoś innego urządzenia. Z drugiej strony to, że kupimy sprzęt jakiejś bardzo znanej marki, niekoniecznie chroni nas przed tym, że nie będzie on wadliwy. Wszyscy pamiętamy chyba telefony Samsunga, które potrafiły zapłonąć, albo też klawisze motylkowe w notebookach Apple'a, które bardzo się psuły i zacinały i pojawiały się w jednym i w drugim przypadku ogromne, zakrojone na globalną skalę akcje serwisowe, więc to, że jakaś marka jest naprawdę duża i rozpoznawalna, zupełnie nie musi dawać nam gwarancji tego, że warto do niej dopłacać. Z kolei tak zwany podatek od nowości, czy też podatek od hype'u to jest marża, jaką nakładają sklepy, dystrybutorzy czy sprzedawcy na sprzęt, który jest pożądany, na który jest duży popyt, na który zrobi się moda. Widać to na przypadku konsol do gier, samych gier, czy też smartfonów z popularnych marek, kiedy ludzie chcą mieć tu i teraz, ustawiają się w ogromnych kolejkach, koczują przez kilka dni, żeby tylko zdobyć ten sprzęt, żeby tylko być tym pierwszym, nie patrząc zupełnie na cenę. I w takim przypadku producenci czy sprzedawcy mogą sobie narzucić troszeczkę większą cenę takiego urządzenia, wiedząc, że za miesiąc, czy dwa, czy 3 miesiące ten sprzęt stanieje, pojawią się pierwsze promocje, a osoby, które odczekają ten czas, kupią go taniej. Widać to najbardziej skrajnie na przypadku gier, których ceny już często po nawet 2-3 tygodniach spadają O 15, 20, 25%, a w skrajnych przypadkach nawet do 75%, jeżeli gra nie spełni wymagań klientów i nie będzie tak dobra, jak oczekiwali, a twórcy mimo wszystko będą chcieli ją wyprzedać, bo już nadchodzą kolejne gry. Jeszcze jedną ważną kwestią jest kwestia gwarancji i możliwości naprawy. I chyba każdy z nas zna takie przypadki marek, które niekoniecznie chcą uznawać reklamację swoich sprzętów, szukają jak najwięcej wymyków, żeby tego nie robić, a jeżeli już stwierdzą, to stwierdzą, że to z naszej winy i mogą nam co najwyżej wymienić parę elementów w tym sprzęcie, a cena tych elementów będzie nam przekraczała wartość całego tego urządzenia, więc najlepiej gdybyśmy kupili po prostu nowe urządzenie. I to jest polityka spotykana na całym świecie. Unia Europejska trochę z tym walczy i najczęściej słyszy się o takich kwestiach w Stanach Zjednoczonych, ale to nie znaczy, że <laughs> w Polsce i w Europie wszystkie gwarancje największych marek są uznawane. Tutaj wręcz istnieje taka odwrotna zależność. Im tańszy sprzęt mniejszej marki, tym większa szansa, że zostanie on zupełnie naprawiony. Inna kwestia jest taka, że do gwarancji czasami warto dopłacić. W przypadku, kiedy na przykład chcemy kupić sprzęt dostępny w Polsce, ale w sklepie zagranicznym, chociażby z Chin, gdzie jest on tańszy, to nie zawsze będzie tak, że jeżeli kupimy sprzęt z Chin danej marki, to będziemy mogli go w salonach <laughs> danej marki reklamować. Czasami trzeba go będzie odsyłać do sprzedawców w Chinach, więc jeżeli nie jest to jakaś ogromna okazja, typu sprzęt jest dwa razy tańszy, to lepiej czasami dopłacić do tego, żeby mieć ten paragon w Polsce, mieć ten święty spokój i móc oddać sprzęt na gwarancję, na naprawę w naszym kraju. Ostatnia kwestia jest taka, czy naprawdę warto dopłacać do tych wszystkich fantastycznych funkcji reklamowanych przez producentów i wychwalanych w każdych materiałach prasowych, czy naprawdę jest nam potrzebne odświeżanie ekranu 144 Hz, rozdzielczość 4K, czy na pewno potrzebujemy 108 megapikseli w aparacie. I oczywiście, że nie potrzebujemy tego wszystkiego naraz. Możemy zaspokoić się znacznie słabszymi parametrami i też nie odczuwać wielkiej różnicy. Jeżeli nie jesteśmy profesjonalistami, nie powinniśmy dążyć do tego, żeby mieć wszystko jak najlepsze. No chyba że rzeczywiście mamy dużo pieniędzy i chęć zaszpanowania tym, że wszystko mamy najlepsze, no ale to wtedy ten materiał nie jest dla was. Wtedy jak najbardziej kupujcie, napędzajcie rynek, wydawajcie te pieniądze i cieszcie się tym sprzętem, tak? To będzie na pewno najlepszy sprzęt. Natomiast pamiętajmy o tym, że nie zawsze i nie wszystko będzie nam potrzebne, tak jak przekonał się o tym pan Tadeusz z Kielc, że do oglądania przez 11 godzin TVP Info, no rzeczywiście nie jest mu potrzebny telewizor OLED za kilkanaście tysięcy, a wręcz wyjdzie na tym gorzej, bo wypalą mu się te paski, więc warto dobierać sprzęt do tego, czego tak naprawdę od niego oczekujemy i czego tak naprawdę potrzebujemy. I tak, są też wartości zupełnie niewymierne, takie jak chociażby Usuwanie szumu w słuchawkach. Jedni powiedzą, że jest im to zupełnie niepotrzebne i nie warto dopłacać kilkuset złotych, żeby mieć słuchawki bezprzewodowe z noise cancellingiem, a inni powiedzą, że jest to dla nich sprawa życia i śmierci, bo bardzo często jeżdżą samochodem, latają samolotami, ich to rozprasza, denerwuje, powoduje migreny, ból głowy i coś takiego jest dla nich po prostu zbawieniem, no to wtedy żadne pieniądze nie będą za duże, żeby coś takiego kupić. Podsumowując cały ten potężny materiał, czy warto kupować bardzo drogie rzeczy? Tylko i wyłącznie w przypadku, kiedy naprawdę wiemy, jak ten sprzęt droższy wykorzystać, tylko jeżeli chcemy mieć go dłużej, tylko jeżeli mamy świadomość tego, że będziemy mogli go zareklamować, naprawić, albo też jeżeli będziemy wiedzieć, jak i za ile będziemy mogli go sprzedać. I tam jest bardzo dużo będzie w mojej ostatniej wypowiedzi. No po prostu trzeba sobie zaplanować to, na jak długo jakiś sprzęt chcemy kupić. Jeżeli nie nosimy się na przykład z zamiarem wymiany naszego komputera albo zakupu nowej konsoli do gier, no to wymiana z telewizora 4K czy 2K na 8K staje pod znakiem zapytania, czy w ogóle jest nam to w jakiś sposób potrzebne. Jeżeli tak, no to oczywiście możecie kupić. Natomiast pamiętajmy o tym, że nie zawsze droższy znaczy lepszy. Nie zawsze droższy jest gwarancją tego, że dostaniemy lepszy sprzęt. Nie zawsze droższy znaczy tyle, że będziemy się z niego bardziej cieszyć, bo czasami lepiej zaoszczędzić trochę pieniędzy i wydać na coś innego, niż mieć tylko jedną, ale droższą rzecz. Ale to chyba już wszyscy powinniśmy wiedzieć. A przede wszystkim czytajcie, oglądajcie testy, bo tam znajdziecie najwięcej przydatnych opinii na temat dowolnego sprzętu. Wpisujcie nazwy w Google, w YouTube'a, a kiedy zobaczycie moją twarz albo nazwisko któregokolwiek z naszych redaktorów, to klikajcie śmiało, bo wiem, że to są ludzie, którzy naprawdę odwalają dobrą robotę w tym, co robią. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć.